Wszystkim, witajcie na kanale Oczytana. Ja jestem Iga, przepraszam Was bardzo za to, że tak długo nie wstawiałam, ale po prostu nie wiem, co z nauczycielami w tych czasach, ale powiedzcie mi proszę, czemu mam parę sprawdzianów na tydzień? Dlatego po prostu nie miałam czasu zająć się za bardzo filmowaniem dla Was, ale dzisiaj przychodzę do Was z nową książką. Jest to książka Francessy Zappy. Jest to Eliza i jej potwory. Jest to książka o pewnej nastolatce, o ile dobrze pamiętam, to osiemnastolatce, Elizie Merk. A Merk znaczy po angielsku, z tego co wiem, takie ciemność, bardziej takie coś przygnębionego. I prowadzi w internecie pewną działalność pod pseudonimem Lady Konstelacja. I jest to komiks, który nazywa się właśnie Morze Potworne. I pewnego dnia, zawsze mówię pewnego dnia, ale <laughs> to bardzo dobrze ujęło, do jej szkoły przybywa Wallace Warland, chłopak, który mówi jej, że jest z Illinois, czyli pewnego stanu w Ameryce, ale później jednak okazuje się, że jest stąd. Nie powiem wam, czemu kłamał. Musicie sami przeczytać tę książkę, bo jest niesamowita. Jej fabuła odbywa się oczywiście w Ameryce, w mieście Westcliff. W mieście Westcliff. I akcja odbywa się w, jeśli dobrze wiem z polskiej administracji, to ponieważ są osiemnastolatkami, to chyba są gdzieś między ostatnim rokiem liceum a startem studiów. I nawet pod koniec książki jest ich wideo rozmowa, na której właśnie ta Eliza łączy się z Wallace'em i jest mowa o tym, że jest on w swoim pokoiku w uniwersytecie, na uniwersytecie. I też chciałam wam opowiedzieć o samym charakterze tych bohaterów. Eliza jest taka bardzo skryta w sobie. Wiele o sobie nie mówi, jak przychodzi do domu, to praktycznie mówi tylko hej rodzicom. Na braci nawet nie zwraca uwagi, ponieważ ma dwóch braci, Sullivana i Chuckville'a chyba. W skrócie Sully i Tak, i Sally Church. I jest często sytuacje w tej książce, które są opisane z jej domu, odbywają się w jej pokoju, gdzie jest to bardzo mała przestrzeń, w której jest bardzo dużo porozwieszanych plakatów z tym Morzem Potwornym. A poza tym to, z tego co zrozumiałam, ma w pokoju bardzo mało rzeczy. Za to Wallace, który nie powiem gdzie i jak żyje, ponieważ jest to coś, co jest punktem kulminacyjnym tej książki. A więc o tym wam nie opowiem, ale powiem wam o jego charakterze. Cytując Elizę, ma on budowę futbolisty. Wiecie, jest zbudowany jak futbolista i ma postawę futbolisty. I cytując również, je jak futbolista. Ponieważ kiedy po raz któryś się spotykają, on chce z nią usiąść na stołówce i wtedy ona widzi, ile on je. Ja szczerze bardzo się z nim uosabiam. Nie wiem, nie umiem po polsku mówić, ale je bardzo dużo i to często niezdrowych rzeczy, z czym ja często się spotykam. Ale ogólnie jest to człowiek bardzo spokojny, radosny i zamiast mówić, to często pisze. A również jak się poznają i okazuje się, że oboje lubią Morze Potworne, ponieważ Eliza nikomu jeszcze nie powiedziała, że to ona jest Lady Konstelacją. On mówi jej, że pisze ten komiks prozą, czyli w formie książki. Jest to bardzo ciekawy wątek, który na końcu książki jest rozwiązany trochę, ale moim zdaniem powinni go bardziej urozmaicić. To <laughs> chyba jest wszystko, co mogę o tej książce powiedzieć. Jest to naprawdę niesamowita książka. Jeśli kiedykolwiek potrzebujecie jakiejś lektury, która może wzruszać, może rozśmieszyć i często można się z nią uosabiać. Nauczyłam się polskiego! Często <laughs> można się z nią uosabiać, to na pewno kupcie sobie Eliza i jej potwory. Ja akurat wypożyczyłam z Biblioteki Miejskiej, ponieważ jak widzicie, mam mega dużo książek i po prostu wolę już nie marnować tyle papieru, a więc często teraz chodzę do biblioteki i wypożyczam tego typu książki. Ostatnio przeczytałam również, może kojarzycie, książkę Gdyby ocean nosił twoje imię. I teraz się zastanawiam, czy może o niej zrobić następny filmik.
To na razie <laughs> wszystko. Jeśli podobał Wam się filmik lub reszta mojego kanału, to zachęcam Was do zasubskrybowania i polubienia tego filmu. A jeśli chcecie się więcej o mnie dowiedzieć, to być może kiedyś zrobię taki Q&A. Do zobaczenia później. Pa!